czwartego kwietnia, godzina czternasta. Do dwa tysiące trzydziestego roku Polska musi wydać sześć miliardów złotych na elektryfikację dróg przy użyciu ładowarek. Jest lepsze rozwiązanie o nazwie konektor hybrydowy. Sam konektor hybrydowy to jest prosty, tani, odwracalny sposób na konwersję naszego pojazdu spalinowego na elektryczny autostradzie. Część z Was już widziała, część z Was po tej prezentacji zobaczy demonstrator, który znajduje się dwadzieścia metrów od nas. I teraz tak, czym jest konektor hybrydowy? Tu jest animacja, która pokazuje w najprostszy sposób zasadę jego działania. Mamy ciężarówkę, wjeżdża na autostradę, podpinamy ciągnik siodłowy od naczepy, pojawia się konektor, dopinamy, konektor czy, czy, od, bierze napięcie z sieci, napędza silnik, który jest między kołami i to porusza. Bardzo prosta rzecz. Naczepa z siodłem i kingpinem, czyli tak zwanym sworzniem królewskim, silnik znajdujący się między kołami, pantograf z M C U, czyli z tym systemem sterowania, zapasowa bateria do jednego kilometra. Dlaczego ta bateria jest potrzebna, teraz będę mówił. Urządzenie sterujące na kierowcy. Tyle. Banalnie prosta rzecz. Ciągnik siodłowy wjeżdża na autostradę, na przykład zaczyna w Przemyślu. W Przemyślu wjeżdża na czwórkę, na czwórce następuje cały proces odpinania i spinania, który trwa piętnaście minut. I trwa to piętnaście minut, wiem, bo liczyliśmy. Z konstruktorem, z Jarkiem mamy nakręcone filmy pokazujące, że cały proces zajmuje maksymalnie piętnaście minut, z czego połowa to jest opuszczenie tych takich, yy, nie wiem jak się nazywa, no takich, takich nóżek. Później jedzie na autostradzie przy użyciu napędu elektrycznego, oczywiście wtedy trzeba też zelektryfikować, o czym będę mówił dalej. I załóżmy, że jedzie do Szczecina. Wtedy przed Szczecinem na punkcie elektromobilności, czyli na przykład na zwykłym mopie, odpina, zostawia i jedzie dalej. Tylko autostrady i drogi szybkiego ruchu. Dlaczego? No bo ten zestaw jest dłuższy, o czym zaraz będę mówił. Druga opcja, czyli ten point to point, załóżmy, że D H L ma centrum dystrybucyjne koło Przemyśla, od samego początku jedzie już z tą, tym żelazkiem, tak to nazwijmy, czyli przez odcinek dwudziestu do trzydziestu kilometrów musi to ciągnąć ze sobą, napędzając silnikiem spalinowym, wjeżdża na autostradę, dopina, bierze prąd i jedzie dalej. I tak nie wjeżdża do miasta, tylko wjeżdża do innego centrum dystrybucyjnego, które jest zawsze zlokalizowane na zewnątrz miasta. Ale mając obecnie istniejący ciągnik siodłowy, możemy dopiąć konektor. Co więcej, nie wymaga to żadnych przeróbek zarówno w ciągniku siodłowym, ani w naczepie. Przepinam do, roz, ten konektor siodłowy zawiera, nazwijmy to taką przedłużkę, więc kable, które idą z ciągnika do naczepy, są wpinane w jedną część i następnie są przepinane dalej. Robimy taką po prostu przejściówkę. Więc to jest pierwsza rzecz. Nie musimy kupować nowej ciężarówki. Druga rzecz.
To jest sieć T N T w Polsce. Nie musimy od razu elektryfikować wszystkich dróg w Polsce. Możemy to robić odcinkami. Przykładowo, możemy zrobić odcinek między Katowicami a Wrocławiem z punktami wymiany, czyli jeżeli ktoś jedzie, powiedzmy, z tego miejsca, dojeżdża na ciągniku zwykłym spalinowym, dopina, jedzie te dwieście kilometrów, zostawia konektor i dalszą część trasy pokonuje na napędzie spalinowym.